Dzień dobry, witam was, moi kochani, w dzisiejszym vlogu. E, dzisiaj jestem znowu z Sami, została na noc i dzisiaj mamy dzień farbowania, więc dzisiejszy vlog będzie tylko o farbowaniu włosów. E, zobaczymy, co z tego będzie. To jest totalny spontan, ponieważ em, Sami chciała, żebym mi zafarbowała włosy. Sami powoli, powoli rozjaśnia sobie włosy blond, blond farbami. No i dzisiaj je zafarbowałyśmy i kupiłyśmy trzy farby i okazało się, że trzy były niepotrzebne, bo zużyłyśmy tylko dwie. A że już trzecią rozrobiłyśmy, to stwierdziłam, że sobie sama walnę. E, I <laughs> walnęłam sobie ultra light blond. E, I nie wiem w sumie, jak to będzie wyglądać. Trochę się martwię. E, no ale pff, coś to wrócę do mojej Floridy, <coughs> tak czy siak. A szkoda było farby zmarnować. A dawno włosów nie farbowałam, więc stwierdziłam sobie, że zafarbujemy. Więc dzisiaj wstałyśmy, słuchajcie, poszliśmy wczoraj na imprezę. Tak jak mówiłam we wczorajszym vlogu, że idziemy na jakąś imprezę. Miałyśmy plan się zrelaksować. Wróciliśmy do domu o szóstej nad ranem. <laughs> No niestety nasz plan się nie ziścił. Um, popiłyśmy trochę, ale nic nam y, się nie... Jakby to powiedzieć? No nie nawaliłyśmy się po prostu tak, jak chciałyśmy, nic tam w sumie nie było. Także popiłyśmy od pierwszej w nocy do szóstej nad ranem i nic. Więc może następnym razem nam się uda bardziej <laughs> zrelaksować niż ostatnio, ale fajnie było, bardzo miło. Um, no i tak, no i wstałyśmy dzisiaj o dwunastej, zjadłyśmy śniadanie. Teraz ja właśnie farbujemy włosy, Sami już spłukuję, ja pójdę po niej. A, no i Sami ucieka do pracy, a ja muszę ogarnąć pokój. W ogóle One Direction w tle. Kasiuniu, jeżeli mnie oglądasz, a na pewno mnie oglądasz. Best song ever, yeah. Więc One Direction nam gra w tle. No i tyle. Więc pokażę wam już się z efektem końcowym, jak ten kolor wyszedł. Coś ciemno mam tu w pokoju, mam w ogóle żółte światło. Ale niestety zostawiłam lampy w starym mieszkaniu, więc niezbyt mogę coś z tym zrobić. Więc no i zobaczymy, jak to będzie. Vlog musi być, więc kręcę. No to do zobaczenia zaraz. Hej, słuchajcie, tak prezentuje się efekt końcowy. Słuchajcie, jest godzina dwunasta w nocy, więc przychodzę do was z opóźnieniem, ale musiałam iść do mieszkania starego sobie przynieść lampy, bo jest już ciemna noc. Sami uciekła do, do domu zaraz po tym, jak wysuszyła włosy i nałożyłam sobie właśnie tą jej farbę i powiem wam, że efekt bardzo mi się podoba. Jest to taki ciepły, jaśniejszy blond. Um, na razie pochodzę w takim jasnym, jak będę miała ochotę wrócić do ciemniejszego, to po prostu sobie wrócę do tej Floridy, Floridy z L'Oreala, co zawsze. A jakby ktoś się dokładnie pytał, co to za farba, którą używam, To jest Revlon zero cztery Ultra Blonde, Ultra Light Natural Blonde. I to jest bardzo fajna farba, ona to jest bardzo tania, to jest firma Revlon, one są amerykańskie. E, I one tu kosztują dwa dziewięćdziesiąt, więc są bardzo tanie, dwa dziewięćdziesiąt, co normalnie e, farba, której ja używam zawsze z L'Oreal, kosztuje sześć dziewięćdziesiąt i to jest farba permanentna. Uważam, że dobrze mi jest w takim kolorze, wyszedł bardzo naturalny, jak widzicie, naturalny blond. E, to jest właśnie światło dzienne w tej lampie, więc możecie zobaczyć, jaki to jest kolor. E, taki fajny złoty blond. E, myślę, że fajnie wygląda, rozpromienia moją twarz. E, no i taki dzisiaj króciusieńki e, vlożek e, o moich włosach. Mm, na spontanie je zafarbowałam. Um, no i teraz idę spać, bo jest dwunasta godzina, mam na siódmą do pracy, więc mało mam czasu. I do zobaczenia w kolejnym vlogmasku. Pa!